Dzisiaj w Gromniku odbył się finał powiatowy w piłce siatkowej chłopców szkół podstawowych. Wzięło udział cztery drużyny: Gromnik, Wola Rzędzińska, Zalasowa i Żabno. Zwyciężyła w tym turnieju drużyna z Woli Rzędzińskiej, drugie miejsce zajęła drużyna z Zalasowej, trzecie drużyna z Żabna. No niestety drużyna z Gromnika była dzisiaj poza podium. Poziom bardzo wyrównany. No ja tylko wspomnę, że właśnie drużyna z Gromnika w jednym z meczów prowadziła 6-1 w tiebreaku, przegrała ten tiebreak. W drugim spotkaniu prowadziła 21-16, przegrała do 23, 25-23, także naprawdę było bardzo blisko. No a zajęliśmy dopiero czwarte miejsce. Natomiast sam finał rozstrzygnął się w taki sposób, że drużyna, która prowadziła 8-2 w tiebreaku, przegrała ten finał. Była to drużyna z Zalasowej. Także naprawdę poziom bardzo wyrównany, kilku fajnie grających siatkarzy. Równie dobrze, gdybyśmy na przykład taki turniej jeszcze raz rozegrali, myślę, że wynik mógłby być całkowicie inny.